Siemaneczko, z tej strony INGENIOUS Kamil, witajcie dzisiaj już w czwartym odcinku z naszej serii UEFA Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, gdzie oczywiście prowadzimy Polskę. No i przed nami spotkanie jednej ósmej finału. Jest to coś na pewno niebywałego, dlatego zachęcam Ciebie na start od razu do zostawienia łapki w górę, suba z dzwoneczkiem i wbicia na Discorda, link masz w opisie, także do zostawienia jakiegoś komentarza, będę za to bardzo wdzięczny. A my gramy dalej, ma-, gramy dalej w tym turnieju, co oczywiście nie stało się przypadkiem, ponieważ jak zobaczymy sobie tutaj, e, do fazy grupowej, no to proszę Państwa, sześć zero z Austrią i dwa zero z Francją. No nie mogło być inaczej niż wygranie tej grupy. E, no a jeśli chodzi o awanse, to Niemcy, Węgry, Hiszpania, Chorwacja, nie wiem, czy to analizowaliśmy, Anglia, Dania, Polska, Francja, Ukraina, Belgia, Portugalia, Czechy. E, no i jeśli chodzi o trzecie miejsca, to tutaj też czysto są, nie, nie są pozaznaczane, więc po prostu trzeba samemu zgadywać, które awansowały. W każdym razie takie są pary jednej ósmej finału, e, które już chyba analizowaliśmy, się wydaje, e, więc, e, tutaj nie będę się nad nimi zastanawiał więcej. Zacznijmy sobie grać. Jak widzicie, Cristiano cztery gole w czterech meczach, Buksa cztery gole w trzech meczach. E, no a my przechodzimy już do dnia meczowego, spotkanie z Czechami. Tak jak mówię, potrzebne mi jest Wasze wsparcie, dlatego bardzo zachęcam do zostawienia tych, e, wszystkich aktywności, o których mówiłem na początku. E, będę za to bardzo wdzięczny, a my zacznijmy sobie tutaj od, e, czego? Od, e, zmienienia, e, zespołu, tak? Tylko jak to się robiło? A, trójkąt, już zapomniałem, miałem krótką przerwę od grania, ja tam wszedłem niepotrzebnie. E, no i tak, jeśli chodzi o skład, czy coś tutaj zmieniamy? Wydaje mi się, że Wydaje mi się, że pewnie nie, ponieważ, e, skład działa. E, wygraliśmy nim z Francją. No i, no i zostańmy przy tym, zostańmy przy tym, zobaczymy, co tam w trakcie meczu się będzie działo. Mam nadzieję, że nie pożegnamy się dzisiaj z tym turniejem. I zapraszamy na arenę w Lipsku, gdzie właśnie Polska zmierzy się z Czechami. Mecz powtórki jakby z, e, eliminacji do Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. No i mam nadzieję, że tym razem to my okażemy się lepsi. Piękna nasza reprezentacja walczy dalej, e, walczy dalej, bo oczywiście w rzeczywistości ich przygoda się skończyła na meczu z Francją. Tutaj już rozszerzamy sobie tę naszą rzeczywistość. E, no i zobaczymy, czy uda się pociągnąć te marzenia. Czechy to oczywiście zespół, wydaje mi się, że w naszym zasięgu. E, to nie jest jakiś wielki hegemon i dlatego mm, powinniśmy się cieszyć, walczyć. No i przejdźmy już może dalej. Tutaj Zieliński znowu jakąś fryzurą, fajnie, ale my zaczynamy już to spotkanie. E, zobaczmy, <clears throat> jak to nam dzisiaj pójdzie. Em, Tak jak mówię, przez to, że znowu była przerwa, to ja nie, nie czuję się pewnie w graniu, także być może będą jakieś niezręczności e, tutaj i na boisku, i w komentarzu. Zobaczymy, mam nadzieję, że nie. A Was jeszcze raz zachęcę do zostawienia łapy w górę, suba z dzwoneczkiem i wbicia na Discorda. Będę za to wdzięczny. Na razie Czesi e, z dobrą okazją, ale my tutaj odbieramy piłkę. Zieliński, e, piłkę do Roberta, który niestety ją traci. Krejci, piłka stracona. No a my tutaj weźmiemy sobie pressing, bo to nie może też tak być, że oni tutaj tak nas dominują. Och, Zieliński, pięknie. My chcemy też trochę kontroli nad meczem. Zalewski, pięknie z Lewandowskim. Nikola, Nikola Zalewski. Oj, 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 nie ma faulu. Jest za to strata piłki, no i są problemy. Także Barak przy piłce, piłka do środka, Schick, Kuchta, Kuchta, oj, moja dziura w obronie. Oj, tam nie było faulu, Szczęsny. Znaczy był faul, właśnie, ale jest przywilej korzyści. No i ma, my z problemami. Robert Lewandowski, Robert Lewandowski, to jest rajd. Robert Lewandowski podejdzie i uderzy. Robert! I nie ma bramki, ale to jest pierwsza groźna sytuacja w tym spotkaniu. Szymański walczy o piłkę, nie udaje się. Frankowski, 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 dośrodkowanie i piłka na Buksę, gol! jeden do zera. Adam Buksa, proszę Państwa. To jest właśnie on, najlepszy strzelec na tym Euro. Piąta bramka w czwartym spotkaniu. Coś niesamowitego, co on tutaj wyprawia. Szymański, pięknie. Dośrodkowanie i Adam Buksa z pięknym golem. Wow, szesnasta minuta, szesnasty numer na koszulce. No i nasza praktycznie druga sytuacja już się kończy bramką. Fajnie, fajnie, jest duża skuteczność. No i szkoda, że tego nie zobaczyliśmy na Mistrzostwach Europy, no ale to marzenia ściętej głowy. E, także <laughs> cóż, teraz Zieliński, piłka do Roberta, Robert Lewandowski, e, Robert Lewandowski utrzymuje się przy piłce lewy, e, dośrodkowanie, nic z tego, ale teraz jeszcze Frankowski, no i to przyjęcie było bardzo słabe, naprawdę e, nie, nie kontrolował tej piłki. I teraz jeszcze raz Szymański, e, Piotrek Zieliński, mm, Zieliński, Zieliński, może uderzy z dystansu Zieliński, wow, no, próba była ciekawa, ale w bramce nie skończyła. Fajnie tutaj poprawili tę jego twarz, oczywiście od FIFA dwadzieścia dwa, bo raczej to w nią e, grałem. E, no i też zapraszam Was na oglądanie serii z FIFA dwadzieścia dwa, która nie wiem ile jeszcze potrwa, no ale aktualnie trwa, e, więc kariera e, Robertem Lewandowskim jako menedżerem e, na moim kanale już trwa blisko rok. E, no i możecie sobie pooglądać, bo myślę, że jest dosyć interesująca.
No i teraz tak, Szymański utrzymuje się przy piłce, w zasadzie odzyskuje piłkę, Frankowski jednak ją traci, no ale był faul, także to my, my sobie spokojnie zaczniemy. I może warto byłoby trochę uspokoić tę grę, bo na razie, na razie Czesi tak przejęli kontrolę, no i my e, straciliśmy ją, można powiedzieć, więc może tak trochę wymieńmy podań, spróbujmy podejść bliżej, e, nie jakimiś sprintami, tylko właśnie rozegraniem. To też się zdarzało oczywi-, o, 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 yy, o dziwo na tym Euro. No a teraz Frankowski, no i ja trochę tutaj yy, nie skontrolowałem, ale Frankowski odbiera i piłkę niestety traci. <coughs> Zobaczmy, co będzie teraz. Wrzucał tu. No na razie jakoś tak za spokojnie. Mam wrażenie, że tutaj tej waleczności w tym meczu wiele nie ma. To jest taka trochę kopanina po obu stronach. Po obu stronach i to nie jest zbyt dobry, zbyt dobra rzecz na przyszłość. I teraz Szymański, tylko że Damian, ale niestety stracił. To było słabe. Lewandowski, oj, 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 to będzie kartka. To, to musi być żółta kartka. Bezsensowna, no ale myślę, że nie, nie ominie właśnie tej nagrody. I teraz Zieliński, piłka do Buksy, Buksa, do Zielińskiego, Zieliński dwa do zera. Proszę Państwa, to jest nasza tiki-taka, reprezentacja Polski z Czechami. Po prostu króluje, króluje. To my mamy dostęp do morza. No i, no i to widać. <clears throat> No i to widać e, pięknie. A jeśli chodzi o Roberta, tak jest, niestety pojawiła się żółta, e, no żółta kartka po prostu. E, no ale my najważniejsze, że wygrywamy dwa do zera, chociaż tutaj kolejny faul. E, no i gdyby to tak łatwo szło w rzeczywistości, no to myślę, że tych emocji byłoby więcej, e, bo gralibyśmy więcej tych spotkań jeszcze na Euro. No a tak niestety, no to się szybko skończyło. Skończyło się dosyć jak zawsze, więc cóż. Kiwior do lewego, ale nic z tego już nie będzie. Koniec pierwszej połowy, dwa do zera. Polska wygrywa z Czechami. Zobaczmy sobie w takim razie na statystyki. Włochy prowadzą z Ukrainą. To też ciekawe, bo Włosi byli z Ukrainą w grupie, jeśli dobrze pamiętam. W statystykach przeważamy, aczkolwiek nie jakoś tak bardzo. Buksa, Frankowski, Zieliński, jak najbardziej się zgadzam. My na razie żadnych zmian nie przeprowadzamy. Robert, piłeczka do Zalewskiego. Może on się jeszcze tutaj obudzi, coś pokaże, bo na pewno ma potencjał, żeby to zrobić. I teraz Zalewski.
Jednak wycofa Szymański, piłka rozciągnięta do Zielińskiego, Robert Lewandowski, piękna akcja, lewy, wow, ale to był strzał, trzy do zera, ale bramka Roberta Lewandowskiego. Proszę Państwa, tak po prostu strzelają kapitan na Mistrzostwach Europy, e, <coughs> ale ten czub e, był bardzo ciekawy, no na pewno to jest nowość jakaś, czy z FIFA dwadzieścia trzy, czy E A F C dwadzieścia cztery. E, no piękne uderzenie, natychmiastowe, no i przede wszystkim e, skuteczne. Nie czekał Robert, czy może z fałsza, no nie wiem jak to określić bardziej. trzy do zera w każdym razie wygrywamy. No i myślę, że to jest dobra okazja, żebyście zostawili łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i wbili na Discorda, link macie w opisie. Za wszystko będę bardzo wdzięczny. Możemy tam sobie rozmawiać o e, właśnie o piłce, o innych rzeczach, o różnych grach. W zasadzie o, o wszystkim, także, także Was zachęcam e, do dołączenia. E, no i co? Na razie się skupmy na grze. E, bo jeszcze oczywiście awans nie jest przesądzony, no tutaj jeszcze jest dużo czasu. Nie takie rzeczy pewnie futbol widział. E, no a tutaj Buksa przy piłce się utrzymuje. Frankowski, e, Szymański, Zieliński, proszę Państwa, e, Robert Lewandowski, Zalewski, troszkę ta akcja spowolniła. No i teraz Nikola Zalewski. Schodzi do środka Nikola Zalewski, podanie do Roberta i to jest cztery do zera. Tak jest, proszę Państwa. Tak się wygrywa z Czechami w jednej ósmej finału. Reprezentacja Polski potężna, potężna, no nie powiem, że niepokonana, ale naprawdę e, niesamowita, niesamowita. E, i nie wiem, czy aż tak dobrą kiedyś mieliśmy. <laughs> To się wszystko okaże, jak daleko zajdziemy. E, na razie, na razie skupmy się, żeby tutaj ten mecz zagrać jeszcze dobrze. E, oj, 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 i to jest bramka obroniona przez Szczęsnego. Czas na zmiany, e, wydaje mi się, bo no, mamy wynik dosyć pewny. Robert, żeby się tutaj nie, e, wiecie, żeby nie dostał drugiej kartki, niech wejdzie sobie Świderski. E, tutaj za, za Zalewskiego zobaczymy Grosickiego, e, Kuba Moder za Szymańskiego, tego ofensywnego pana. E, no i co? Mm, może Slisz sobie zagrać jeszcze, no i Salamon. Zróbmy taki pełny komplet zmian, bo myślę, że myślę, że warto. pięć, pięć zmian. Zaskoczenie pewnie z tym Robertem i w ogóle, ale cztery do zera, sześćdziesiąta minuta. Chcę też, żeby, chcę też poczuć, jak ci inni zawodnicy grają, żeby może jeszcze dostali oni jakąś szansę, żeby wiedzieć, kogo w jakichś trudnych sytuacjach po prostu wrzucać na boisko, bo to też trzeba mieć to rozpoznane. Frankowski, Zieliński i piłka do Świderskiego, tym bardziej, że teraz jeszcze Czesi będą wychodzić ofensywnie, więc jest okazja na pokazanie się. Bardzo dobra. Świderski, ależ tutaj łatwo, bardzo łatwo Slisz, Świderski, no i Moder obok bramki, ale jaka łatwość tutaj w przechodzeniu była.
Zaskakująco duża. No i teraz wybija piłkę bramkarz Czech, a my próbujemy o nią walczyć. Salamon, nie wyszło. Barak, no a wy mam nadzieję, że wiem, że już przypominam setny raz, ale zostawiliście łapkę w górę i suba. Bo po prostu chciałbym, żeby, żeby tutaj mój kanał urósł jakoś i myślę, że też ciekawsze serie w najbliższym czasie mogą się pojawić. Są wakacje, tego czasu jest więcej, można coś nagrywać. Myślę, że to już jest taka seria, która jest, jest fajna i to też widać po tym, jak, jak wy ją oglądacie, dlatego za to Wam bardzo dziękuję. A tymczasem Moder prowadzi kontratak, no i po prostu sam tę piłkę sobie prowadzi. Trochę nikt nie wychodzi, więc może jakaś wrzuta, jeśli ktoś wejdzie w pole karne. Tak jest! Świderski pięć zero, wow. Przecież to, to było tak łatwe. No i cóż, chyba mamy ćwierćfinał, proszę Państwa. Chyba powtarzamy po ośmiu latach wielki sukces <clears throat> z Mistrzostw Europy dwa tysiące szesnaście w sąsiadach Niemiec, czyli oczywiście we Francji. A tutaj jak on się nazywa, Świderski, ale kto? Karol Świderski. Pięknie, z brameczką. Wow, tego właśnie oczekiwaliśmy. Myślę, że możemy też przyjrzeć się później do statystyk. No a tutaj Szczęsny nas ratuje, bo wielka dziura w obronie. No i z lepszą reprezentacją, bez takiej przewagi, myślę, że to by mogło nas wiele kosztować. Zieliński uspokaja, to on prowadzi piłkę. Zieliński, piłka do Grosickiego, którego trochę nie widać dzisiaj na tym boisku. Niestety, ale teraz Grosik, no, utrzyma się przy piłce, tak jest, Grosicki, Grosicki, podanie, Buksa sześć do zera. No i to jest już, już, już pokazuje, jak wiele miejsca na takie zabawy mamy. Jeśli udaje nam się wygrywać w jednej ósmej finału sześć do zera z Czechami, no ale to też jest reprezentacja Polski w wielkim prime, nie ukrywajmy, na tym turnieju. sześć do zera wygrać z Austrią w grupie to też był wielki sukces i zachęcam Was do zobaczenia tego wielkiego sukcesu. Tymczasem Kuba Moder, piłka do Grosickiego, Grosicki, Grosicki prowadzi, może on coś teraz pokaże, Grosik, Turbo Grosik, no niestety nie wyszło. Ciekawe, czy u nas też zakończy karierę po Euro, myślę, że tak, w tej naszej koncepcji, aczkolwiek no u nas nie jest zawodnikiem oczywiście podstawowym, w reprezentacji też nie był już teraz. Nie wiem, czy zagrał coś tam na tym Euro, ale mało. A na, natomiast u nas to nie, nie bardzo już to wygląda, moim zdaniem jest zbyt wolny, aczkolwiek może jeszcze się do niego przekonam, może teraz, niestety nie, niestety nie. A już jest dziewięćdziesiąta minuta, trzy doliczone, jeszcze jest okazja, żeby podwyższyć ten wynik Buksa. E, Piłka do Zielińskiego, Grosicki, e, Grosicki, dośrodkowanie, ale beznadziejne niestety, no i no i jeszcze jakieś zmiany w reprezentacji Czech, ale oni wiedzą, oni wiedzą, że ten turniej się kończy. E, dla nich w dramatyczny sposób, myślę, że się tego nie spodziewali, a my też w niespodziewany sposób awansujemy dalej. Witamy w ćwierćfinale, a Was oczywiście jeszcze raz zachęcam do suba, dzwoneczka, Discorda, lajka, komentarza. No i my naprawdę możemy być dumni. Czas na analizę tego spotkania, bo też uważam, że jest to ważne. Statystyki, no tutaj już to wygląda lepiej niż po pierwszej połowie, ale aż dwie, dwie bramki były oczekiwane po stronie Czech, nie ma żadnej, to też świetny, świetna informacja, jeśli chodzi o naszą obronę albo ich nieskuteczność. Jeśli chodzi o ceny, to widzimy tutaj dyszki, także zobaczmy je też tutaj. Moder, Buksa, Zieliński, Szczęsny. Wow, ale że Szczęsny aż tak? No, obronił trochę w sumie, zapomniałem już o tym. Robert Lewandowski. No i pięknie, jeśli chodzi o gole, dwa Lewy, dwa Buksa, jeden Świderski. Zapomniałem, że Lewy strzelił dwie bramki, ale uważam, że tutaj lepiej, żeby zszedł mimo wszystko, żeby tej czerwonej kartki nie było, bo to byłby dramat. E, jeśli chodzi o asysty, może zobaczmy, to też ich dużo. E, Moder, Grosicki, Buksa, Zalewski, Zieliński i Frankowski, także wszystkie bramki z asystami. Jeśli chodzi o Czechy, e, no to tutaj najlepszy był Krejci. E, no ale pięknie, pięknie awansujemy dalej, koniec meczu i zobaczmy, co tam na innych stadionach, czy dowiemy się, co w meczu Ukraina-Włochy. E, może tak, może nie, ale pewnie zobaczymy tutaj, kto dalej przechodzi. E, I tak, e, mamy, mamy już te pary, więc tak, przeanalizujmy sobie. Hiszpania, Rumunia. Po karnych przechodzi Hiszpania, zaskoczenie, że po karnych. Niemcy przegrywają trzy do zera z Danią, no to jest wielki dramat. No i w jednej czwartej Hiszpania, Dania. Portugalia wygrywa z Serbią i Francja wygrywa z Belgią. Portugalia, Francja, Ukraina, Włochy. Włochy wygrywają i to my się z nimi zmierzymy. Włosi wygrali dwa jeden, a my wygraliśmy sześć do zera, więc nasze kolejne spotkanie będzie z Włochami. Anglia wygrywa z, z Holandią, no i Węgrzy przegrywają z Chorwacją. Anglia, Chorwacja. Tak to się prezentuje zupełnie inaczej niż w rzeczywistości. No, w rzeczywistości nie było już na tym etapie Danii, nie było, nie było, nie było Włoch, Polski i Chorwacji. Także naprawdę sporo. No a ja Wam za ten odcinek już chyba podziękuję. Jeszcze zobaczmy może do statystyk tutaj. Statystyki takie jest, zawodnik, najlepsi strzelcy Adam Buksa. Wygląda to pięknie. Robert Lewandowski też wysoko, trzy bramki. No ale Buksa top. Ej, Grosicki ma najwięcej asyst. To ja tak tutaj mówię, ale to naprawdę niesamowite. Trzy czyste konta Szczęsnego. No wow, no naprawdę zapisaliśmy się już w tym momencie w historii na pewno tego turnieju. No i mam nadzieję, że ta historia jeszcze długo, długo potrwa. To będzie na tyle. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, wbicie na Discorda, link macie w opisie i napiszcie komentarz, jeśli dotrwaliście do końca. Kylian Mbappé. Dzięki i siemano!